Hej kochani, z tej strony Cookie Julia i dziś, moi drodzy, słuchajcie, yy, nagrywam Migę, ponieważ dawno nie było Migi na kanale, ale mamy tu, widzę, zwierzaczki odblokowane, widzę, mniej więcej. Zobaczcie, jakie fajne, widzę, babuleczkę mamy, jaka staruszka. Mamy tu, widzę, piekarniczek. Takie coś. No dobra. Hot doga ze zjeta babcia. E, tutaj ogólnie to mamy takie rybcie, takie słodziutkie rybcie. I mamy również dziewczynkę, która usiądzie na kibelku. Kotka! O ja, może wykąpmy go! Jak słodziutko. W apteczce się nic takiego nie znajduje, oprócz takich tableteczek, które powinny brać te, te zwierzątka. A propos zwierzątek, jeśli nie wiecie, to my mamy zwierzątka. Spastra. No dobra, mamy tu pieska. Jaki on słodziutki, o matko. I mamy nawet korkiego. Zresztą na odcineczku, w którym właśnie byłam gdzieś w grze. Nie powiem jakiej grze. Właśnie zobaczyłam korkiego i po prostu jak go zobaczyłam, musiałam go mieć. A tak to mamy, widzę, takie yy, zablokowane, widzę, takie inne. No dobra. Mamy tu również węża. Gady potrzebują, widzę, takiego ciepełka. Żółwika mamy tu. Gady jak po prostu też płazy. Mamy tu również, widzę, takie łóżeczko dla, widzę, tych ludzików. Na przykład ona będzie tutaj, o. A, zakładaj! Nie mogę. Ale piesek też może nam skoczy na łóżeczko. <gasps> Jaki słodziak! Zakochałam się, widzowie. Zobaczcie, jaki słodziak! O matko, ten kotek jest słodziutki. Mamy tu pieska. Mamy oczywiście pralkę. Co jest mega dziwne. Nie, czekajcie, to radyjko, widzowie, to chyba nie pralka nawet. Nie wiem, możecie napisać. O, tym żabulki! Ja w ogóle uwielbiam żabki. Mamy tu również, widzowie, komika? Że co? Chomika mamy tu. Słuchajcie, no i tak się to mniej więcej prezentuje. Chomiczek sobie ziarenko. A my, widzowie, założymy sobie tajną maseczkę. Dziewczynka się bawi laleczkami. Gdzie jest może dziewczynka? O, ona jest mała. To możemy ją dać tu.
O, i nakarmimy widzowie te rybcie. O matko. Niam, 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 niam. A czemu żaba jest rybą? Przecież żaby to... Czekaj, tutaj musisz, kochany. Albo nie, bo ty potrzebujesz... Dokładnie tak. Czystego terytorium i mokrego. Więc masz tu tak z rybulką. Ból, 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 ból. Dobra. Mamy tu również sobie jakieś takie cytryny. Ananas. Fu. Mamy tu to ciasto, to nie... Ja myślałam, że to ciasto. A to widzowie jest garnek. Mamy tu również widzowie takiego kotka, który będzie grał. Albo nie, ten pan będzie grał. No szkoda, że tu nie ma jakiejś, nie wiem, że on gra po prostu jak ma to. Tak jak w Toca Boca. Mamy tu również takiego słodziaka. Jaki on słodziak. Gryzie se. Niam, niam, niam. Trawuczkę. Mamy tu również taką rybkę. O, trzeba by sobie tu ogry... ogród pryskać. No tu nie ma nic takiego specyficznego. A babuszka będzie tu miała takie rękawiczki. Dobra, weźmy tego indyka, czy co tokolwiek jest. I wsadzimy kurczaka, dobra. I se popilnuj, babciu. O, jaki słodziak, matko! Będziesz tutaj, kochany. Masz tutaj. Jakie to słodkie. I kotek będzie się bawił tą myszką. Zobaczcie. Mamy tu również jajeczko, co? Masz. On chyba tego nie zje. Okej, to mógł zjeść. Mamy tu również taką pićkuś. Ja mam świnkę i ma właśnie to do picia. Więc właśnie odkryłam swojego faworyta, chomiczka. Nam kiedyś chomiczek zmarł. Smutne przeżycie. Ale no cóż, nie martwimy się z tym za bardzo. Mamy tu koteczka, koteczek będzie tutaj. Okej. My nawet zresztą nie pamiętamy tego chomika. Mamy tu również takie dziwne kaktusiki, które można poruszać, matko! Jakie fajne! Możemy tu sobie ustawić nawet ile stopni ma być. Rozumiecie, jaki to luz?
Kurczak! Czemu kura przeszła przez jezdnię? No dobra, widzowie. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem. No i papatki, widzowie. Pa!